Siema, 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 kryptoświry. W dzisiejszym odcinku będzie a nie mówiłem oraz a nie mówiłem i żeby nie było, hm, a nie mówiłem. Ponadto parę newsów i no. A zatem let's go! No dobra, czyli ci, którzy już oglądają mój kanał jakiś czas i jesteście ze mną, co mnie strasznie cieszy i dziękuję Wam za subskrypcję i super, że się pojawiły jakiekolwiek komentarze. Dla Was warto to robić. E, słuchajcie, ci, którzy oglądają systematycznie, to wiedzą, że teraz będzie zagadka, zagadka, uwaga, no słuchajcie, no i ona brzmi jak? No tutaj Krypto Michałek, słuchajcie, czym nie jest? <laughs> Nie jest doradcą finansowym, tak? Dokładnie, czyli wszystko, co robita z hajsem, jest waszym hajsem i jest waszą decyzją. I nie możecie mówić, że Krypto Michał był doradcą i kazał mi kupić, bo nic nie kazał, po prostu podzielił się swoją wizją. A jeżeli tą wizję akceptujesz, ta wizja ci odpowiada i generalnie jesteś świadom tego, w co inwestujesz hajs i się po prostu ze mną zgadzasz, to pompuj kaponę i lecimy dalej z tematem. Wracając do tego, co mówiłem z tym, że a nie mówiłem, to chciałem wam powiedzieć tylko tyle, że to jest mój kanał. I teraz, żeby nie było, a nie mówiłem, fajnie, że tutaj ja też sobie wszystko oczywiście mogę podglądać, to nie jest tak, że wy sobie tam klikacie, ja tego nie widzę, bo widzę, <laughs> ale do rzeczy, słuchajcie. trzynastego października nagrałem filmik, że Polkadot szaleje i COTI ready to go. Taka była prawda. I co się wydarzyło? trzynastego października Polkadot kosztował, tadam, zmierzmy to, zmierzmy to, nawet bie, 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 bierę najgorszą opcję pod uwagę, bo to był trzynastego października i ja pamiętam, że ja się włączyłem do wideo gdzieś w tym miejscu, więc weźmy opcję najgorszą, chociaż z tego co kojarzę, ja około trzydziestu dziewięciu dolców mówiłem, że e, Polkę trzeba tutaj jakby dobrze, dobrze, Polkę Dotę trzeba dobrze oglądać. No i tak sobie pomyślałem, że wam tutaj teraz udowodnię, że od tego trzynastego października, czyli do trzeciego listopada, jeżeli ktoś się wpompował w Polkadot, tak jak mówiłem, to oczywiście tak jak, no kurczę, później ja to zrobiłem, co prawda nie tak jakbym chciał, bo był oczywiście mój eksperyment, natomiast faktycznie można było zrobić dwadzieścia pięć procent. To jest Polkadot. Zanotowali? Mogliśmy ciupnąć, znaczy ciupnęliśmy dwadzieścia pięć procent. Ok, czyli pierwsze, a nie mówiłem, do bunkru. COTI, ta sama sytuacja, liczymy. trzynastego, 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 trzynastego października. Mówiłem, że COTI ready to go i COTI w najlepszym etapie, jak ktoś to dziabnął, to zrobiło czterdzieści procent. <laughs> Fet, fet, fet! O fecie na moim kanale wspominałem przedostatnio i to było, panie, w tym filmiku bodajże Bitcoin, korekta czy panika. Jeszcze sprawdźmy, a nie, to nie będzie tutaj, damy do tyłu i tu sobie otworzymy Bitcoin, czy to panika, czy ten zegar tyka, uwaga, fet, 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 fet.
Tak, dwudziesty pierwszy wiek, internet z firmy, nie powiem jakiej, żeby nie było yy, reklamy. No dobra, tak było. No mówiłem o tym filmiku Bitcoin, korekta czy panika, spadek. To był dwudziestego piątego października, mówiłem uwaga na F E D, dwudziestego piątego października. Bum, mamy tu. Uwaga na F E D. Od dwudziestego piątego października nawet plus minus zróbmy, nawet, nawet, nawet tu zróbmy, o, bo ja nie pamiętam dokładnie. Tam, tararam, tam, tam, dwadzieścia siedem procent. Dziękuję, dobranoc. E, także żeby nie było, a nie mówiłem, że nie mówiłem, no to mówiłem, tak? Mówiłem, wspominałem, że to się może urwać. Wspominałem wtedy, że e, F E D konsoliduje po prostu w tym trójkącie przeokrutnie, po prostu przeokrutnie, przeksiążkowo i w ogóle, i nawet pamiętam z, chyba z tego, co mówiłem, że się czuję po prostu, że tutaj to wygląda jak takie zaszczute wieże w ko-, zwierzę w kącie, po prostu zwierzę, które już jest po prostu pod ścianą i będzie musiało gdzieś uciec i tylko pytanie, czy ucieknie w tą stronę, czy juhu, w tą, uciekło w tą dobrą. Dziękuję, dobranoc. Miłej knyszy, na którą was teraz stać na dworcu. <laughs> A ci, którzy oglądają, to nawet będziecie mogli kupić <laughs> na kaczki chleb, żeby je wykarmić. <laughs> Ale to z tego, co kojarzę, to ci od kaczek siedzą w Cardano, więc e, pójdziemy do Cardano. Znowu. Dobra, już nie zapisuj, bo zapisywałem przed chwilą. Po prostu wyjdź. O, dziękuję. E, dobra, Cardano, Cardano, Cardano. No i dobra. <laughs> Dzięki, dzięki jeszcze raz za komentarze. Ja jestem z wami pełną gębą. I w związku z tym, że jestem z wami, cieszę się bardzo, że wchodzicie ze mną w interakcję. I teraz wracając do rzeczy. Słuchajcie, Cardano, Cardano. Ach, kurczę. No Cardano na wykresie dziennym wygląda tak, że się e, podbiło nam tutaj pod ten poziom dość istotny dwa zero siedem, dwa zero pięć. No i generalnie wszystko było fajnie na dzisiejszym wykresie dziennym, bo już się tu mocno wybiło, natomiast zostało spuszczone z powrotem do tego etapu. Żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje, słuchajcie, bo jak robi się trend? Trend robi się od, od środka, tak? To też e, to jest tak jak tornado. Tornado się nie pojawia po prostu, nie wiem, bo ktoś sobie piernął mocniej i nagle bum, poszedł taki wichar, że w tym, w tym oto miejscu, gdzie on sobie pierda strzelił, <laughs> jest po prostu tornado. Czyli stał Kowalski, zrobił johoho, tornado! Nie, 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 tak to nie działa. Ehm, tornado się robi po prostu powolutku, powolutku się zbiera, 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 aż się w końcu tak wyzbiera, że ta babarykanie znowu zmieniają pieluchy, bo jest kupa zawieruchy. <laughs> Więc tak samo się robi trend. Trend się robi od środka, czyli od tych małych interwałów do dużych. Jeżeli chcemy zobaczyć, czy coś nam trenduje, to warto na przykład poskakać po takich interwałach jak jednogodzinny i zobaczyć, że uhuhu, panie Marianie, przecież to jest explosion. No i dobra, no i mieliśmy explosion, a później widzicie to? Opa! No i tutaj sobie konsolidujemy. No i dobrze, że konsolidujemy, to znaczy, że są reakcje, tak? Jest reakcja rynku, był totalny wzrost, później oczywiście, bo Bitcoin zrobił małe. No i tu się pojawiła konsolidacja, czyli sobie jakaś tam walka się włączyła do tego, co tu się dzieje. I teraz ee, czego możemy się spodziewać po Cardano? Po pierwsze, Konsolidacja jest dobrym, jest dobrą oznaką, tak? Zbieramy po prostu power, czy tam power, czy bardziej English language, zbieramy power na to, żeby eksplodować, tak? To jest wskaźnik energii, nie wiem, paliwa, mocy, który pokazuje, że za chwilę się coś wydarzy, tak? Jeżeli ten wskaźnik jest na górze, zobaczcie, no to tu się coś wydarzy, no i za chwilę boom, cena może uciec do góry. Ja nie będę teraz takich idealnych przykładów Wam na to szukał, natomiast on nie pokazuje nam, w którą stronę cena pójdzie, natomiast pokazuje, że będzie trendować. E, dlatego warto sobie do tego wskaźnika dobierać wskaźnik na przykład R S I, który pokazuje, czy cena jest przepalona, czy jest na przykład jeszcze, czy już jest niedowartościowana, nie? No ale tu wracając do tematu na Cardano, mamy tak, że konsolidujemy, czyli jednocześnie zbieramy tą moc, no i jak sobie jej nazbieramy na tyle, na ile będziemy chcieli, to ona wystrzeli. Raz już wystrzeliła przepięknie, widzicie, tu było bardzo dużo energii, R S I było nie za wysoko i skończyło się to pięknym strzałem do góry. No i teraz tak, ja wolałbym, żeby tu się zatrzymało Cardano, tu. Tutaj, gdyby nastąpiła konsolidacja na tym poziomie, byłoby to dla mnie cenniejsze niż ta konsolidacja. Natomiast, no płakać nie będę, bo to też nie jest źle. Tylko że jeżeli my zaczynamy przy tej konsolidacji odbijać się po prostu od tego poziomu, od dołu, nigdy nie mamy gwarancji, że za chwilę nie wrócimy, tak? Osłabiamy ciągle ten poziom, bo pukamy do tych drzwi, ej, wpuść mnie, wpuść mnie, proszę, wpuść mnie i nagle uhuhuhu, udało się, ale niekoniecznie tak się musi wydarzyć, tak? Dlatego taki wystrzał i retest, to co ja zawsze mówię, czyli mój ulubiony, ulubiona forma inwestycji, czyli wystrzał ceny, retest i kolejny wystrzał, lubię to i działam sobie wtedy, tak? Natomiast wystrzał i po prostu taka y, pułapka y, po prostu, która tu powstaje, czyli nam się wydaje, że będzie, ale będzie, ale będzie, ale będzie, więc na to trzeba uważać. Natomiast nie wiem, co się wydarzy na wykresie czterogodzinowym. Mieliśmy piękne wyjście, piękny retest tutaj na czterogodzinówce. No i teraz tutaj zobaczymy, jak to się zakończy i gdzie pójdzie cena. Więc albo jesteśmy dobrze, albo jesteśmy źle, w zależności od tego, jaki sobie interwał ustawimy. Na razie ten ruch w górę był bardzo fajny, bardzo mocny, podobał mi się i dużo pokazał, że Cardano ruszyło. Natomiast musimy dać sobie czas na rozwój wydarzeń, tak? Można zagrać do góry już, ale trzeba być ostrożnym, żeby się nie zdziwić, że cena jednak z powrotem się cofnie, tak jak to było widać na godzinówce. Tyle na Cardano. Bitcoin. Bitcoin dzisiaj zaliczył małe tąpnięcie. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, po raz kolejny Musicie wyciągać wnioski, tak? Ja wam mówiłem, zobaczcie. Raz, dwa i trzy, i cztery. No i pięć, panie, pięć, pięć razy cena miała się, tak jak wszyscy zdechły, kot padł i leży. Ale pięć razy cena pokazała nam, że na tym poziomie nie ma żartów. Tu się wybraniamy, czyli są ludzie, którzy po prostu kupują. Są też ludzie, którzy w ciemno ustawiają zlecenia zakupu i po prostu siedzą z założonymi rękoma i czekają, aż to sobie i wtedy, kiedy sobie cena zrobi im się automatycznie uruchamiają zlecenia kupna i cena sobie spokojnie odbija do góry. I na przykład mamy dobrym przykładem tego jest ten knot, tak? Cena spuszczona, ale od razu aktywowane zlecenia i powrót ceny do góry, tak? Są ludzie, którzy mają założone ręce, siedzą, po prostu mają to rozpisane i nic nie robią, nie przyglądają wykresów, tylko się śmieją. Poza tym to jest bardzo fajna i długa konsolidacja, która powoduje znowu, że na wykresie dziennym, jak się przełączymy, Bitcoin zbiera paliwo, po prostu wciul paliwa, znowu jest kompletnie doładowany i pokazuje nam tylko i wyłącznie ten okres konsolidacji, że na tym etapie Bitcoin jest mega mocno wspierany. Więc jeżeli będziemy sobie taki range'ować, będziemy tutaj Texas Ranger, o by, by, Chuck Norris, o tak, tak, Chuck Norris w końcu wykopie, to znowu polecimy na te siedemdziesiąt pięć tysięcy, które Wam w którymś z filmików mówiłem, że dla mnie target jest tutaj siedemdziesiąt pięć koła, plus minus, tak? Więc widziałem opcję i widziałem ludzi, którzy twierdzą, że to będzie dziewięćdziesiąt. Ja bym się nie podniecał, popodniecam się, jak już będę miał się czym podniecać. Na razie widzę tą konsolidację, widzę ten napór mocy, który jest. Okej, bardzo mnie to cieszy, że respektujemy ten poziom, jest on bardzo bezpieczny. Natomiast poczekajmy sobie na wystrzał. Pamiętajcie, że gra na Bitcoinie na przykład na giełdzie Binance powoduje, że tam możemy sobie zagrać z potężną dźwignią, więc są też ludzie, którzy tą dźwignią wojują. Pamiętajcie, że dźwignią wojujesz, od dźwigni zginiesz, tak? Bo wtedy, jeżeli ktoś za dużą dźwignię ustawi, to minimalny ruch ceny wybija często te pozycje, po prostu je yy, zeruje. Bardzo często takie długie knoty są właśnie tego symbolem, że ci, którzy zagrali tak zwane longi, czyli na wzrosty, bum, wybici i z powrotem cena wraca, tak? Wyłupani, wyrzuceni za burtę, bez jakby żadnych negocjacji. Za kołnierz i strup w ocean. No i ostatni nasz Ethereum. Słuchajcie, Ethereum w ogóle, no, no, no jak, co by tu powiedzieć? No co by tu powiedzieć, słuchajcie, co by tu powiedzieć? E, cudownie, po prostu cudownie. Ethereum po prostu na wykresie, zobaczcie, ja narysowałem tą linię trendu respektowaną pięknie. Na wykresie godzinowym oczywiście tego nie widać, ale zobaczcie, już tu mały spadek, pompa, nigdzie nie idziemy w dół. Na wykres czterogodzinny się przełączamy, zobaczcie, przecudownie respektowana linia trendu dla Ethereum, jakieś tam potknięcie, ale od razu powrót, co moim zdaniem, tak jak mówiłem w którymś filmiku, filmiku pokazuje tylko moc tego w tym momencie, że to od razu pomimo, że spadło, wybiło, tak? Natomiast jest jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę. To jest Układ świecy dziennej, który aktualnie występuje. Zobaczcie, że Ethereum zgodnie z linią trendu pięknie, pięknie wzrasta, tak? Ta świeca aktualnie zmienia swój wygląd. Przed chwilą, specjalnie wygooglowałem to, żeby Wam pokazać, przed chwilą ta świeca wyglądała dokładnie jak świeca Doji. Dokładnie tak. O, tu. Widzicie? I teraz, jeżeli taka doćka by nam się zrobiła tutaj na wykresie dziennym, na tym pułapie, gdzie jesteśmy wszyscy na maksie, uważałbym wtedy, czy przypadkiem tutaj nie złapiemy jakiegoś powrotu na niższy poziom. Właśnie do tego cztery tysiące czterysta, do tego poziomu. Idealne miejsce, zobaczcie, to nie jest przypadek. Linia trendu tu przecina się z linią em, e, ważnego oporu, kiedyś teraz wsparcia, więc może tak być, że to złapiemy zawrotkę, ale wtedy, uwaga, trzymaj wać pan tych, którzy nie wsiądą do tego autobusu w tym miejscu, bo ten autobus polecieć może po prostu niczym e, domontowane mu skrzydła i jak jakiś Boeing, tak? Także w zależności jak zamknie się ta dzienna świeca, co ona nam pokaże, trzeba obserwować, czy nie będzie cofki. Jeżeli w tym miejscu się spotkamy z ceną, ło, to ja tu ładuję torby jak na wakacje do Grecji w tym roku. <laughs> Także uwaga, uwaga i jeszcze raz uwaga, bo jest duży wolumen i ten wolumen, jeżeli będzie sprzedażowy i nam się zrobi taka świeczka, która powie o tym, że uciekamy z tematu, łapcie się gdzieś tu i wtedy to the moon! Dobra. I teraz parę, parę newsów, słuchajcie. Kojarzycie serial Squid Game? <laughs> Na pewno kojarzycie. Ja też yy, porwany yy, tą falą ludzi, którzy to oglądali, po prostu stwierdziłem, że no dobra, dobra, obejrzę. Mm, Okej. No jest spoko. Squid Game. Niech będzie. No nie wiem, nie, nie urwał mi po prostu pośladów tak jak y, zrobił to Dom z papieru, e, bo wtedy pamiętam pół urlopu straciłem na to, żeby to obejrzeć. Natomiast do czego ja zmierzam? Słuchajcie, jaka, jaki, jaki jest po prostu sens mojej wypowiedzi, bo ja tu nawiązuję do mojego ostatniego wideo, gdzie mówiłem o przerzucaniu kapusty z dobrych projektów do projektów po prostu dupiastych, tak? I mamy tutaj mm, e, taką sytuację. Wymyślałem sobie kryptowalutę, która jest po prostu mm, żre fame. E, to jest tak, że jeżeli sławne będzie, e, sławna będzie kupa, to ludzie tą kupę kupią. Po prostu. Jeżeli kupa będzie sławna, jeżeli każdy będzie chciał mieć kupę i po prostu kupa będzie e, oznaką sukcesu, to każdy tą kupę będzie chciał mieć. Po prostu. I każdy kupi kupę. Tak to wygląda. Jak sobie wygooglujecie o bańce tulipanowej, to zrozumiecie, że tulipan, którego teraz kupicie, nie wiem, za dwa, pięć, sześć złotych swojej dziewczynie, mamie na dzień mamy, czy nawet sąsiadce, jeżeli jest fajna i nie krzyczała na was od dawna, że słuchacie głośno muzy, to zapłacicie za tego tulipana załóżmy kilka złotych. A ta bańka tulipanowa, którą, którą możecie sobie wygooglować, przykładowo na dzisiejsze czasy, nie wiem, szli, szlibyście i tulipan byłby za, nie wiem, pięć koła. Rozumiecie? Jeżeli coś jest takie, że o, uga buga, o, FOMO, FOMO, kupuj, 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 to jest super, kupuj, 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 no to wtedy robi się FOMO, tak jak było na Shiba. Cena idzie po prostu jak Petarda na Sylwestra w kosmos i za chwilę pff, ci, którzy kupili tu, się jarali. Ci, którzy kupili tu, się zjarali. Rozumiecie? Zjarali się po prostu na stosie jak Baba Jaga, bo ee, jak jakaś wiedźma, bo po prostu wtopili kompletnie cały hajs. Tu jest problem. Tak? Nie kupuje się FOMO. I tak ich wyciućkali, że oni się w pewnym momencie skapnęli, że o, no fajnie, dobra, ten token zrobił hajs, ale nabywcy Squidów zgłaszali, że, nie ma, że mają problemy z odsprzedażą swoich coinów na PancakeSwapie. I teraz mimo tego i tak były czubki, którzy po prostu ładowali w to kapuchę. Więc sorry, jeżeli ktoś kupuje takie coś. Wracając do rynku yy, krypto, możemy tu wbić na taką walutę, o której mówiliśmy ostatnio, na Shiba. I ktoś Shiba, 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 po prostu tu się ładuje w takie totalne FOMO i zdziwiony, że stracił trzydzieści procent, bo tak naprawdę ci, którzy wbili na totalnym wierzchołku, to później mieli trzydzieści pięć procent na plecaku. Coś się odkuło, ale to nadal spada, ok? Ja wiem, że zaraz ktoś powie, no panie, wie pan co, tak na moje oko to tutaj się zaraz zrobi piękna flaga i to będzie boom, pięćset, tysiąc pięćset, sto dziewięćset. No może i będzie. Może znowu będzie druga em, pompa. Pamiętajcie, że na krypto jest dużo po prostu spekulacji na zasadzie, że Elon Musk powiedział, że Shiba Inu to jest w ogóle fajne i wtedy pff, cały świat kupuje, bo Elon to tweetnął. O to chodzi. Tak? E, I tak wyglądał token Squid, z różnicą taką, że Shibę możecie kupić i sprzedać, a tego Squida się już nie udało. I nagle zobaczcie, co się stało po prostu z wartością. Uuu, to, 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 to. Dziękuję, dobranoc. Bida w portfelu, bida z nędzą. <laughs> Nie mam na chleb dla kaczek. To, co mówiłem ostatnio. Rozumiecie? Tu trzeba uważać. Kryptowaluty kupujemy baniakiem, czyli dokładnym sprawdzeniem projektu, analizą projektu, a później zakupem i cieszeniem się ze wzrostów. A nie, że ten powiedział tamtemu, że tamten temu i w ogóle to jest sławne, to kupmy kupę, bo kupę trzeba mieć. No jednak nie, tak to nie działa. I ci, którzy kupili, to jest przykładowo tego Squida, być może wcześniej byli w docie, czyli w czymś, co jedenastego listopada ma swój totalny po prostu explosion z newsów. No i zobaczcie, ja mówiłem o tym przy trzydziestu dziewięciu, mamy pięćdziesiąt cztery. No naprawdę nie trzeba być jakimś mega matematykiem, żeby stwierdzić, że to się po prostu opłaca i to jest pewny projekt. I dużo osób o tym mówi, a nie jakieś nie wiadomo coś, bo będę miliarderem. Byli tacy ludzie, kiedyś kupili dawno temu bitcoina, jak on kosztował tyle, co, co, co nic i oni to po prostu kupili i fajnie, bo bitcoin wystrzelił w górę i, no i zostali miliarderami. Oczywiście uda się wam to, tak? Dogecoin też spowodował, że Elon Musk tweetnął i było mnóstwo nowych milionerów, czy tam miliarderów nawet, tak? Ale nie liczcie na to, że wy będziecie akurat tymi, którzy to zrobią. Jeżeli wam się to uda, petarda! Jeżeli nie, wtopicie hajs. Ja po prostu wychodzę z założenia, że lepiej jest ten portfel budować powoli, sumiennie, ale rozsądnie. To jest mój coin tracking i do niego wrócimy W momencie, kiedy ja będę Wam, moi drodzy, tłumaczył mój eksperyment, ponieważ przez to, co się ostatnio działo, ja przewaliłem temat w postaci takiej, że X T Z sprzedałem i zreanimowałem po prostu, przepompowałem sobie hajs do drugiego eksperymentu. Czyli mamy tak, moje inwestycje, które sobie gdzieś tam robię, inwestuję i tak dalej, oraz eksperyment. Jeden stwierdziłem, że te sześćdziesiąt trade'ów, czy tam ile do pół bańki uda się na pewno, tylko że chcę to zrobić na spokojnie, żeby każdy mógł ewentualnie sobie dołączyć. Ja będę wrzucał to, co kupuję. Dzisiaj dokonałem kolejnych trzech zakupów. Tam była kwota wyjściowa tysiąc trzysta złotych, teraz jest sześć koła w połączeniu i pokażę Wam to na e, moim coin trackingu. Jeżeli będziecie chcieli dołączyć, to będziecie mogli dołączyć. W dniu dzisiejszym kupiłem kolejne trzy monety, między innymi kupiłem Alice. No i tyle. I, i po prostu liczę na to, że wykonam w dziesięciu krokach bańkę. Pierwszy krok, czyli z tysiąca trzystu zrobiłem dwa koła w przeciągu tam jakiegoś okresu, od sierpnia bodajże do września i teraz mamy, to był trzeciego września, był październik, listopad, po dwóch miesiącach ten po prostu kapitał się podwoił, czyli wyszło cztery koła. No i tak sukcesywnie będzie się kapitał podwajał, aż przy dziesiątym kroku będzie po prostu bańka. Nie mydlana, tylko prawdziwa. I tak naprawdę później Wam powiem, co chcę z tego zrobić, żeby sobie uczynić z tego stałe źródło dochodu, e, pomimo inwestowania, reinwestowania tej kapusty e, i, i powiększenia tego portfela, jakby cały czas będą regularne, stałe zyski. Kto wierzy, lecimy z tematem, kto nie, trudno. Eksperymentów było wiele na krypto, dużo się udało. Gratuluję tym chłopakom, którzy pokazali światu, że można inwestować mając dwadzieścia złotych co miesiąc, czy tam co niedzielę do wydania. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Nie kupujcie kupy. Pamiętajcie, kupa to kupa i kupą pozostanie. Nawet jeżeli ktoś wam mówi, że kupa jest fajna, to właśnie o to chodzi. Ktoś ci mówi, że kupa jest fajna, kup kupę, a ty sobie mówisz do niego, stary, kupa to kupa, więc nie kupię kupy. <laughs> Rozumiecie? O to się rozchodzi, więc nie ładujcie się w takie projekty typu e, Squid Game, e, typu Squid, typu Game, typu Srame i Fame, ok? Po prostu kupujemy to, co ma sens. Robicie research własną głową, nie słuchacie, e, że o, youtuber powiedział, to ja bierę, bo być może youtuber miał w tym swój współudział. Nigdy o tym nie wiecie. U mnie nigdy nie zobaczycie projektu, który ewentualnie zgłosił się do mnie, jak będę miał kiedyś miliard subskrybentów i zgłosi się projekt i powie, stary, my ci damy hajsa, a ty weź tam ludzi w to wpompuj. No way. No way, tak się nie będziemy bawić. Ja po prostu chcę, żebyście uczyli się inwestycji. Także jeszcze raz, słuchajcie, dzięki, że jesteście. Cudownie, że są nowe, nowi subskrybenci. Fajnie, że komentujecie, piszcie te komentarze. Jak możecie, udostępniajcie te filmy, wtedy zasięg wzrośnie.
No i tyle. I życzę Wam e, <laughs> krótkiego weekendu, bo zaraz będzie znowu jeden dzień wolny. Jupi. Eee, krótkiego weekendu Wam pożyczyłem. No to nie, to już znaczy, że już jest późno. E, chciałem Wam życzyć e, szybkiego tygodnia, żeby doszło do tego weekendu, bo później i tak mamy kolejny długi weekend, więc o to mi chodziło, tak, żebyście Wam, żeby Wam szybko zleciało, czyli tak, żeby zleciał tydzień, a weekend żeby był udany. I będziemy się widzieć niebawem. Tyle na dzisiaj, pozdro i fajnie, że jesteście. Hej!